Zapraszam na rozmowę z Ewą Strulak, Head of Design marki LOVI, miłośniczką kamperowania, mamą dwojki dzieci, miłośniczką slow life i slow food, no ale przede wszystkim wielką wielbicielką projektowania. Witam Cię serdecznie.
Cześć, dzień dobry.
Ewo, tytuł skomplikowany, Head of Design, marka parentingowa dla rodziców, dla dzieci. Czym Ty tak naprawdę się zajmujesz?
Jeżeli chodzi o markę LOVI, to rzeczywiście jestem, tak jak powiedziałaś, tytuł skomplikowany, aczkolwiek chodzi o to, żeby w marce była jedna osoba, która od momentu powstania produktu, idei, konceptu czuwała nad całą strategią związaną z designem, później identyfikacją, opakowaniami, kolorystyką. Tak więc od pomysłu do tego, co tak naprawdę klient widzi na półce, to jest dokładnie, to jest odpowiedzialność moja i naszego działu.
Wszystko musi być spójne. Na każdym etapie jesteś Ty. Myślę, że to trochę jest czasami pogodzenie kilku żywiołów, to znaczy zarówno potrzeb, funkcjonalności, jakichś takich oczekiwań konsumenckich, biznesowych, no i potem właśnie to, jak to będzie wyglądało, czyli Twoje trochę artystyczne wyobrażenie, też zgodne właśnie z tym, co oni proponują. Spieracie się czasami?
No, powiem Ci, że rzeczywiście to jest duże wyzwanie, bo jeżeli chodzi w ogóle design dla mnie to jest nie tylko piękna forma, tak naprawdę to jest wynik tego, co robimy codziennie. Musimy, tak jak powiedziałaś, połączyć z jednej strony potrzeby rodziców, potrzeby nasze możliwości biznesowe, znaleźć gdzieś unikalne insighty, które wdrożymy w ten produkt, śledzić konkurencję i gdzieś na...
Czy musicie się spotkać po środku?
Dokładnie. I te wiele obszarów łączy właśnie design, który daje możliwość ujęcia tych wszystkich potrzeb i wykreowania super produktu.
Myślę, że pokutuje przy wielu produktach takie stwierdzenie, że te piękne rzeczy, designerskie rzeczy często są niefunkcjonalne. Wam absolutnie udaje się to wszystko pogodzić, ale z Tobą o właśnie tym designie, o tym, że ta butelka wygląda tak, a nie inaczej. Co Cię inspiruje? Dlaczego ona wygląda właśnie tak?
Jeżeli chodzi o butelkę, to wyzwanie było ogromne, ponieważ od początku wiedzieliśmy, że chcemy zaprojektować taki game changer, jeżeli chodzi o karmienie dzieci. No i właśnie gdzie tutaj jakby znaleźć inspirację? Człowiek się nie rodzi z tym i od razu nie wie, co to by mogło być. Ale no, ten projekt potraktowaliśmy nietypowo. Dosłownie nasi projektanci wstali od biurek i poszli do domów prawdziwych rodziców, mam, Obserwowaliśmy, jak użytkują produkty, co lubią, czego nie lubią, jak wygląda cała otoczka, cała rutyna z tym związana i wyciągaliśmy swoje wnioski. I jeżeli chodzi o butelkę Mammafeel, to niesamowicie zainspirowała nas historia mamy 5-miesięcznego Leona, która opowiedziała nam swoją historię.
Nie moja, ja też mama Leona, ale nie moja.
<laughs> No właśnie tak sobie pomyślałam, tak, że będzie o tobie, ale po prostu bardzo pamiętam to przeżycie, ponieważ ona opowiedziała o momencie, kiedy właśnie dojrzała do tego, że chciałaby włączyć karmienie butelką do swojej codzienności po to, żeby mieć chwilę czasu dla siebie, ale też bardzo chciała, żeby tata uczestniczył w tym karmieniu.
<laughs> Uczestniczył w tym.
I jak to w dzisiejszych czasach miała po prostu mnóstwo obaw w sobie, ponieważ z jednej strony karmienie piersią do tej pory bardzo kojarzyło się jej z takim magicznym, intymnym momentem, dokładnie tylko między nią a właśnie tym synem.
Bliskościowym momentem.
A w tym momencie jakby doszło do niej, że musi podać swojemu synowi jakieś obce ciało dokładnie, które jest zimne, które jest sztywne i bardzo się tego bała.
Obce ciało.
Przeszukała oczywiście wzdłuż i wszerz wszystkie fora internetowe, szukając tego najlepszego produktu. I ja sobie wtedy zdałam sprawę z tego, że to nawet nie jest tylko o tym dziecku podczas tego karmienia, tylko także właśnie o mamie, o tych jej gdzieś uczuciach i emocjach, które są no, bardzo mocne.
Tylko także o mamie.
Więc powiedzieliśmy sobie, że tym produktem, po prostu od tego produktu ma bić taki wielki spokój. On z jednej strony ma być zbliżony do tego wzorca, czyli do piersi, ale nie chcieliśmy udawać piersi mamy, więc stąd, żeby właśnie nie wyglądał jakoś tak obco, dziwnie, naśladująco, tylko miał ten produkt mieć swoją własną pewną tożsamość, ale poprzez tę jakość, odpowiednie proporcje, odpowiednią technologię miała z niego bić taki po prostu spokój, tak?
Takie przedłużenie w ogóle tego.
I to chcieliśmy zapewnić.
Absolutnie się utożsamiam z tą historią mamy Leona, sama jako mama Leona i powiedziałaś tam o takich bardzo ważnych funkcjach jakby samej tej butelki albo bardziej takich własnościach, czyli właśnie ta miękkość piersi, ta bliskość, to ciepło, że to nie jest taki obcy element, obcy twór. Wykorzystując konkretne materiały, właśnie o tym myślałaś i jakie to są materiały?
No, przede wszystkim niezwykłą, naprawdę niezwykłą unikalnością w tej butelce jest to, że posiada ten właśnie matowy, aksamitny ring.
Niby zwykły smoczek, ale tutaj jest użyte kilka rodzajów silikonu z odpowiednią gęstością, dzięki czemu na podstawie właśnie jest twardo. Wokół ringu można wyczuć pewną delikatność, tak jak skóra mamy.
Tak, ta struktura jest bardzo przybliżona do tego.
I na końcu nasza dynamiczna końcówka, która jest o wiele cieńsza, która może pracować zgodnie z rytmem ssania dziecka. Więc opracowanie tej technologii zajęło nam najdłużej. Pomysł był w pewien sposób od razu, bo my na pierwszych po prostu konceptach mieliśmy właśnie ten ring rozrysowany, ale otrzymanie tej technologii tak, żeby to zadziałało, no właśnie, to było po prostu lata pracy i wielki ukłon do całego zespołu inżynierów i projektantów, że to właśnie wyszło w ten sposób.
Jak to teraz przełożyć? Jak patrzę na tą butelkę, oczywiście kolory nude są teraz bardzo modne, ale myślę, że to też nie jest przypadek, że ona jest w takiej, a nie innej kolorystyce. Nie wiem, czy to Państwo widzą, czy to przechodzi przez szkło, ale tutaj mamy też różne odcienie. Tu jest bardziej beż, tu jest bardziej blady róż. To wszystko jest niezwykle ciepłe, naturalne, spokojne. Co może też zastanawiać, ponieważ jest przecież taka teoria, że dzieci powinny w swoim otoczeniu mieć jednak kolory takie bardzo jaskrawe, które pobudzają też ten zmysł wzroku.
Dzięki, Agnieszka, że to podnosisz.
Nadrabia logo LOVI <laughs> kolorem.
Tak, dzięki, że podnosisz ten temat. No rzeczywiście, jeżeli chodzi o projektowanie, to nic nie jest przypadkowe. To są świadome decyzje, które nas prowadzą do finalnego efektu. Jeżeli mówimy o tych kolorach, to z jednej strony nam zależało, żeby rzeczywiście zbliżyć się maksymalnie do piersi, nie udając jej, tak jak już wcześniej powiedziałam. Z drugiej strony w designie obecnie bardzo mocny trend związany właśnie z używaniem jak najbardziej naturalnych kolorów czy materiałów, które są inspirowane takim naszą naturalnością i sprawiają, że ludzie czują się bardzo dobrze, tak jak gdyby w towarzystwie tych produktów. Więc tutaj nasz zespół rzeczywiście poświęcił mnóstwo czasu na to, żeby dobrać odpowiednie struktury, odpowiednie kolory i odpowiednie surowce.
Ewa, gdybyś mogła nam pokrótce powiedzieć, jak wyglądał proces projektowania tej butelki. Dzisiaj Ty jesteś jakby przedstawicielką dużego zespołu tak naprawdę, który tworzył ten produkt.
No, dokładnie. Zespół nie jest mały, to ja jestem tylko dzisiaj przedstawicielem tutaj naszego całego zespołu. Jeżeli chodzi o projektowanie takiej butelki,
Kto uczestniczy w takim projektowaniu?
to są projektanci, to są osoby związane z wprowadzeniem całego projektu, to są brand managerowie, konstruktorzy, inżynierzy, osoby związane dokładnie.
A z kim się jeszcze konsultujecie?
Konsultujemy się jeszcze przede wszystkim z rodzicami, ale jeżeli chodzi o projekty produktów dziecięcych, to przede wszystkim z wyspecjalizowaną kadrą medyczną. I tutaj mamy w naszym zespole właśnie neurologopedów, położne i zna ich wiedzy opieramy pewne decyzje związane właśnie w tym projektowaniu.
To konkretnie ta butelka.
Co ciekawe, ten projekt zaczęliśmy w ogóle od ankiety internetowej i mieliśmy ogromny, ogromny odzew. 1680 mam postanowiło odpowiedzieć na pytania związane z idealną butelką, tak, z ich obawami, z oczekiwaniami, czego brakuje, czego pragną, czego nie pragną, kiedy zaczynają, co oczekują.
Idealną butelką pewnie. Czego brakuje. I to pewnie Wam dało taki obraz, jak jest.
I dzięki tym danym stworzyliśmy pewną mapę insightów, które konfrontowaliśmy właśnie z lekarzami. I oni zaczęli dawać nam odpowiedzi właśnie na te konkretne potrzeby rodziców. Zaprojektowaliśmy tutaj idealne proporcje butelki, dzięki czemu dziecko ma możliwość rozwarcia ust w kąt 120 stopni i tym zmniejszamy ryzyko wystąpienia kolki, ponieważ odpowiednio uszczelnia usta, nie pobierając tym zewnętrznego powietrza.